Cześć, moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie zmienić swoją datę urodzenia na platformie Ubisoftu, czy w tym przypadku Uplayu. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujecie najtańszych gier z platformy Ubisoftu lub, nie wiem, gadżetów do tych gier, gier kolekcjonerskich, myszek do danej kwoty, zestawów komputerowych do 2,5-3 tysiący złotych, no to macie link do strony w opisie, tam macie porównywarkę cen i najtańsze oferty, które wyszukuję automatycznie sklepów w internecie. No ale dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć zmienić nasz wiek na platformie Ubisoftu? Początkowo oczywiście logujemy się na stronę, link do niej macie w opisie tego filmu. Gdy już zalogujemy się na stronę, aktualnie widzicie, mamy jeszcze tutaj zarządzanie, wybieramy opcję informacje o koncie, no i teraz, moi drodzy, zjeżdżamy sobie trochę w dół i wybieramy opcję edycja. Gdy, moi drodzy, zalogujemy się na stronę, zobaczycie aktualnie, że niestety takich danych nie możemy zmienić bezpośrednio na samej stronie. Aby to zrobić, musimy skontaktować się z działem obsługi klienta. No i tutaj, moi drodzy, z pomocą wchodzi drugi link, który macie w opisie tego filmu. Jest to dział z obsługą klienta i aby zmienić ten wiek, no to oczywiście musimy się z nimi skontaktować. Także klikamy na opcję skontaktuj się z działem klienta. No i wybieramy aktualnie najpierw platformę, której dotyczy sprawa, czyli powiedzmy w tym przypadku niech to będzie u mnie powiedzmy konta Ubisoft, tak, kategoria. No i tutaj, moi drodzy, wybieramy aktualnie, co my tu mamy. Dostępność, klucze, konto. No u mnie chodzi aktualnie w tym przypadku o sytuację dotyczącą konta, więc wybieramy opcję konta. No i wybieramy rodzaj problemu, czyli autoryzacja, inny problem z kontem, problem z awatarem, prośba o podanie danych osobowych, zapomnienie konta. Myślę, że to będzie prośba o podanie danych osobowych, no bo jednak wiek pod to podchodzi, albo ewentualnie inny problem z kontem. Dajemy aktualnie tą opcję. No i wybierzmy problem, prośba dotycząca dostępu do danych i ich przenoszenia, prośba dotycząca informacji o danych, prośba korekty, zgłoszenie odmowy. Ja bym to może uwzględnił. Prośba dotycząca informacji o danych. No i tutaj, moi drodzy, uzupełniłbym informację odnośnie tego, dlaczego chcemy te dane zmienić. Przedstawiłbym całą sytuację. No i oczywiście, gdy to wszystko zrobimy, załączymy odpowiednie dokumenty, jeśli mamy taką potrzebę, bo oczywiście nie musimy, no to wybieramy opcję wyślij moje zgłoszenie. Gdyby jeszcze była taka możliwość, to jak widzicie, jeszcze jest możliwość rozpocznij czat, ale aktualnie jest ona wyłączona. No i moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o zmianę naszych danych na platformie Ubisoftu. Jeśli ten film dla Ciebie, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli, tak jak mówiłem, poszukujesz najtańszych gier z Ubisoftu, to masz link do strony w opisie, tam masz porównywarkę cen, która wyszuka Ci najtańsze oferty. Miłego dnia, cześć!